Ukraińskie Słowo Witaj serdeczno i zapraszam do słuchania ukraińskiego mowa i Ukraińskie Słowo W mikrofonie Anna Pabian Nasza programa realizuje się za dzięki dotacji ministra nutrycznych spraw i administracji ramkach Sojuzu w ramach projektu Sojuszu Ukraińców w Pidlasza. Dzisiaj u programu pobowajemy w kraju gnomów w Zalesiu, gdzie Fundacja Okno na Wschód zorganizowała integracyjny Piknik z nachody Dnia Dytyny. Ostawajcie z nami. Тебе чекала, плакала ночами, але сліз не вистачало, не вистачало, щоб наповнити море, Щоб мити бід розлуки, Щоб затопити горе Довго, довго тебе чекала Час минав, але вірила, знала, що повернешся живим і здоровим. Її до себе пригортатимеш знову, сама у хаті, сама у полі. І вся робота на ній, та не жаліла з долі, але від тебе нема жодної звісточки. А може, просто обірвалася ниточка, А може, вже десь там наклав головою, Уже згорів у вогні стрімкого бою, Уже накрився чужою землею, і більш ніколи не токатимеш своєї. Минали дні, минали довгі ночі, І засихало марно серце дівоче. Кистру мозок, хто витримає все це, і вже зневіра гадюкою, Заповзала в серце, зневіра гадюкою, Заповзала в серце, зневіра гадюкою, заповзала, заповзала Запавзала, воєнмили. 15 czerwnia blisko 67 z Ukrainy, Białorusi i Polszczy prowodzyło razem czas na integracyjnej spotkaniu z do Dnia Dytyny. Animacji, malowania leca i gry na liscowym Majdańczkowi, a także możliwość oglądać zwieratka, to tylko część atrakcji, jakie wolontery zorganizowały na Święto Dytyny. U programie spotkamy się z organizatorami, a także z uczestnikami pikniku. Zapraszamy słuchać. Mickiewicz-Liza, Fundacja na, na Wschód, koordynator Centrum Wsparcia Cudzoziemców. Dzisiaj jest spotkanie poświęcone Dniu Dziecka, oczywiście, które się było 1 czerwca, ale rozciągamy to świętowanie i dzisiaj jeszcze raz, kolejny raz się spotykamy z tego tytułu. Dzięki UNICEF-owi zorganizowaliśmy piknik rodzinny, w którym biorą udział rodziny z Ukrainy, z Białorusi, również z Polski, gdzie dzieciaki wraz z rodzicami mogą fajnie spędzić czas przy wspólnym grillowaniu, przy zabawach animacyjnych, przy integracyjnych różnych rzeczach typu malowanie twarzy, pełno zwierzaków, więc mogą fajnie Dzieciaki też się pobawić. No i tak naprawdę naszym celem jest to, żeby rodziny się poznały, się czuły dobrze i spędziły fajny czas. Fundacja ten na Wschód: jedną z rzeczy, którymi się zajmujemy, to jest wsparcie cudzoziemców. I to są cudzoziemcy nie tylko osoby z Ukrainy, to są każdy cudzoziemiec, który przyjechał do Białegostoku i rozmawia w języku ukraińskim, białoruskim czy rosyjskim. Prowadzimy Centrum Wsparcia Cudzoziemców, oczywiście jak najbardziej, prowadzimy Klub Kobiet Białegostoku, gdzie kobiety mogą, gdzie integrujemy kobiety i rozwijamy ich możliwości tak, aby każdy cudzoziemiec, który przyjeżdża tutaj do naszego miasta, czuł się prawdziwym mieszkańcem miasta. Też prowadzimy kawiarenki językowe, różne inne wydarzenia integracyjne. Wszystko, co pomoże tym cudzoziemcom Czuć się dobrze, nauczyć się języka polskiego, zintegrować się, znaleźć pracę, no i po prostu czuć, że to jest tych na razie nowy dom. mamy Instagrama i Facebooka Centrum Wsparcia Cudzoziemców, również te informacje można znaleźć na naszym Facebooku Fundacyjnym. Jeżeli ktoś chciałby fizycznie do nas przyjść, to my wszystko opowiemy. Mamy naszą siedzibę na Andersa 5, więc zapraszamy jak najbardziej. Robimy bardzo dużo różnych rzeczy, pomagamy znaleźć pracę, tłumaczymy swinę język polski, tłumaczymy zasady funkcjonowania na polskim rynku pracy, pomagamy szukać też między innymi pracodawców, wysłamy mamy osoby z Ukrainy na staż, mamy różnych szkoleń zawodowych, więc jak najbardziej próbujemy to wsparcie zrobić w taki sposób, żeby objąć prawie wszystko, co jest możliwe, żeby jakby objąć tego cudzoziemca tym wsparciem, więc jeżeli ktoś by chciał i potrzeba takiego wsparcia, oczywiście z chęcią zapraszamy. Jeżeli chodzi o event na wakacje, to my mamy zaplanowane jeszcze kilka spotkań integracyjnych raczej z rodzinami, nie tylko dedykowanych dla dzieci, ale o tym będziemy informować, jak już będziemy mieli terminy i informacje, więc nie chciałabym tutaj powiedzieć, kiedy to dosłownie będzie, ale te całe wszystkie informacje będą na naszej stronie internetowej albo na Facebooku, więc proszę zaobserwować i śledzić, więc na pewno tam będziemy pisać. Не люблю, не люблю, не люблю, ой, грати з ним. Я не піду, не піду, не піду, не підуку. Чорного си, оси, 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 ой, чорком тебе жупан конце, конце, куси, куци, куси, конце, куцей. Мені підкроїли, підкроїли підкроїли, підкруїли. Е -е -е ой, бо дай та я околіла, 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 ой, що пад мене підкроїла, підкроїла підкроїла, підкроїла. підкроїла.

а я волонтер фундації Окно всіх». Фундація займається допомогою українцям і білорусам, вся всілякою допомогою. Це і допомога в пошуку роботи, допомога зробити резюме на польській мові, допомога там зі всякими оформленнями документів. Вони також і курси польської мови в них є. Можна ходити на них. Так, я волонтер. Допомагаю при інтеграційних заняттях з дітьми. Так, не кожну суботу, але по суботах, з 12 до 3, на руха є інтеграційні заняття для дітей це для білорусів і для українців. Можна привести свою дитину, залишити її там. Є, ну, спочатку це ігри всілякі, а потім це або малюємо, або як було на Пасху, то були такі яйця і такі голочки і бісер. І ми прикрашали ці яйця. Було дуже цікаво для дітей. Сьогодні також таке якби свято до дня дітини і запросили багато гостей. Для дітей можна всякі є локації, такі як можна розмалювати обличчя, або подути мильні бульбашки, можна щось помалювати. Є також вогонь, можна пожарити якісь там їжу собі. A ty myła, a ty myła, to zdumała. mała i wieczór, weczer, ze mną weczer, mną spała To ta jedna dumka moja, że ty twoja duszko moja, duszko moja To ta jedna dumka moja, że ty twoja duszko moja, duszko moja czo że się, co że się pochniwała Ko jest szczyro, ko jest szczero, nedumała, mała Zabudnęła do gniwania, bo to było naproszczania Duszko moja, duszko moja Zabutnęła do gniwania, bo to było naproszczania Duszko moja, duszko moja Od tych dumok, od tych dumok, serce woły, Kto na dwoje, kto na dwoje, lubą tebe nehodkud vám do mene, duško moja, duško moja, duško moja. Кесовий вечір, кедсовий вечір. Зо мною спау. Доброго дня, мені звати Тетяна. Я приїхала з міста Харків більше ніж два роки тому. Тут вся моя родина, чоловік і троє дітей, і мої батьки. Я займаюся тим, що допомагаю фундації організовувати якісь свята. То бо діти займають багато часу і просто як потребують допомоги фундації, то я завжди йду на допомогу. Бо багато допомоги отримую і від фундації різних не тільки окна на всход, але й різні. Адаптувалася дуже добре, дуже швидко, бо моя Дитина старша, напевно, неповносправна, і ми одразу по -по потрапили на фундацію, яка займається такими дітками, і вони нас прийняли як рідних. І це було дуже приємно і багато допомоги отримали. І не було складності взагалі трудності з мішканням і з... adaptacją i z dokumentami, wszystko szybko i... Tymczasem nasza programa zawerszujecja. się. Ukraińskie Słowo realizowane jest w ramach projektu Związku Ukraińców Podlasia dzięki dotacji Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji. Ja już dziękuję za wspólnie prowadzony czas До зустрічі в ефірі наступний четвер. Оставайтесь на все добре! Слухали ви передати українською мовою українське слово.